Czołem żołnierzyki moje kochane, witam wszystkich serdecznie, z tej strony kłania się nisko kapitan Rutain. Moi drodzy, dziś porozmawiamy o tym, jak naprawić Hell Let Loose, co zrobić, by te review na Steamie przestały być tak złe, by ludzie przestali masowo odchodzić od tej gry, by załóżmy starzy wiarusi, weterani znów spojrzeli na tą grę przychylnym okiem, no i żeby znaleźć ten złoty środek. Dzisiaj troszeczkę pomysłów właśnie, jak to zrobić. Ostatnio oczywiście sporo Hell Let Loose ode mnie się dostawało w materiałach, z tego względu, że deweloperzy na to zasługują. Ale może postanowiłem tak podejść do tej sprawy z drugiej strony i powiedzieć im, co mogliby zrobić, nie wiem, podać im taką listę problemów i może wtedy zerknęliby na to i zechcieli coś w tym aspekcie zrobić, bo tak wygląda na to, że Team 17 trochę się pogubiło, ten ich nowy Studio Six Games, który pracuje nad Hell Let Loose. Powtarzam, nowy nie za bardzo chyba wie, co robi, więc postanowiłem w dzisiejszym materiale mniej więcej zrobić taką listę po kolei, no i porozmawiamy sobie oczywiście właśnie na ten temat. Postaram się, by materiał nie był zbyt długi. Wy oczywiście w sekcji komentarzy możecie dodać też swoje propozycje. Może uda nam się zrobić taką listę, nie wiem, wysłać do deweloperów gry. Może by zerknęli na to, zechcieli, może ich trochę podejście do tej sprawy się zmieniło, no ale zobaczymy, jak to jest. Oczywiście, moi drodzy, zanim przejdziemy do dalszej części materiału, odwiedźcie mnie na moich wszystkich socialach, linki znajdziecie w opisie. No i kciuk w górę dla zasięgów i oczywiście znaczy to, że wam się materiały podobają, że je oglądaliście. No, nie robię tych filmów sam dla siebie, moi drodzy. Dobra, lećmy pierwsze. Moi drodzy, od pierwszego, co bym w sumie zaczął, to jest LOD fix, czyli obiekty od jakiejś odległości nie są renderowane. Nieraz nie widać, że ktoś na przykład z odległości 200 metrów do nas strzela, nie renderują nam się budynki, drzewa, wszystko jest rozmyte albo wygląda jak drzewka w Robloxie. No to myślę, już jest czas naprawić. Myślę, że gdyby to twórcy zaadresowali w najbliższym jakimś update'cie, czy powiedzmy w kolejnym update'cie, bądź też, żeby przynajmniej na ten temat powiedzieli, że zamierzają to naprawić, to by było naprawdę fajnie, bo psuje to bardzo obraz gry, szczególnie gdy patrzymy przez lornetkę, giniemy, staramy się prześledzić, gdzie ktoś strzela, widzimy rozbłysk, postaci nie widzimy i niejednokrotnie strzela się gdzieś tam w kierunku tego rozbłysku. No, nie jest to tak, nie powinno to tak wyglądać. Ja tu nie będę się za bardzo zagłębiał, ja podam tak mniej więcej pomysły, co nieco od siebie dodam i resztę wy możecie w sekcji komentarzy dopisać. Więc przejdziemy dalej. Mamy dużo, dużo bugów tak zwanych legacy, czyli tych starych, które jeszcze idą z tą grą od niemalże początku. Problem z loadoutem, który się cały czas resetuje i nie chce nam się załadować do gry. Wciskamy taki loadout, wrzuca nas z innym loadoutem do gry. Następnie rzut granatem. No, powiedzmy sobie, są te bugi związane z granatami, gdzie niby rzuciliśmy, ale nie rzuciliśmy i tego rodzaju drobnych, drobnych bugów to myślę, że to trzeba wyłapać i w końcu coś z tym zrobić. Kolejna zmiana, na którą ja bym zerknął, to całkowita przeróbka roli medyka. Medyk musi być zmieniony. Medyk w tej chwili jest bezużyteczny. Jeżeli ktoś oczywiście jest pasjonatem i lubi taki roleplay, no to może tym medykiem pograć i grają ludzie od czasu do czasu, ale na dobrą sprawę rola medyka w grze Hell Let Loose nie ma większego wpływu na rozgrywkę i jej toczenie się wygraną bądź przegraną, a szkoda, bo w innych grach tego typu jest medyk, dobry medyk na wagę złota i nieraz świadczy o być albo nie być. Może dodać tikety do gry, może jakoś urozmaicić tą rolę, może jeżeli już ten medyk jest jaki jest, to dodać możliwość podnoszenia się jednemu koledze, tak jak w innych to grach jest, kolega może podnieść kolegę, oczywiście jego zdrowie nie zostanie odnowione na 100%, ale taki system mniej więcej coś w tym prowadzi, żebyśmy mogli sobie pomagać, żeby budować ten teamplay i tą grę zespołową, bo w tej chwili wszystko jest takie rozłączone, więc ja myślę, że te wszystkie specjalizacje powinny być jeszcze raz obejrzane, dopracowane. No i co, dobra, przejdźmy dalej. Moi drodzy, wszyscy miłośnicy karabinów maszynowych, takich jak MG czy powiedzmy sobie te nowe brytyjskie, jest problem z bipodem. Albo się on nie rozkłada, albo się po prostu jest problem z jego rozłożeniem. Po jego rozłożeniu mamy trawę przed twarzą, nie jesteśmy w stanie nic zobaczyć. Myślę, że to też można by było w jakiś sposób zaadresować. No, największym problemem jest rozłożenie tego bipoda i wysokość, na której strzelec jest. Też problem z tym, żeby w bunkrze się jakoś ulokować. Więc to jest kolejny, powiedzmy sobie, kolejna sprawa, na którą ja bym zerknął. No i teraz coś dla pancerniaków. Ja lubię sobie czasem pojeździć w czołgu, no przynajmniej kiedyś bardzo, bardzo lubiłem. W tej chwili te czołgi są totalnie nie zrobione nie tak, jak powinny. Czołg ciężki, taki jak Tygrys, nie powinien być tak łatwy do zniszczenia. Tu trzeba było się postarać, żeby go zajść od tyłu, a nie strzelać z niego dwa strzały z przodu, z 76, już Tygrysa nie ma. No to tak nie działało. Nie wiem skąd no powinny zostać, myślę, tutaj dodane jakieś parametry, na przykład odnośnie z wygięcia, nie wiem, no, kąta padania pocisku na... Ja nie jestem specjalistą, jeżeli chodzi o czołgi w grach, ale to można jakoś zrobić. Przede wszystkim prędkość pojazdów, przede wszystkim ich umocnienie pancerza. No i coś tu trzeba zrobić, bo to jest nie tak. No już nie mówię tutaj o brytyjskich czołgach. No myślę, że lekki czołg nie powinien takiego mieć, czy średni czołg tak łatwego zadania, by zdjąć Tygrysa, czy na przykład 7.6, bo no to tak po prostu nie wyglądało. Myślę, że dodałoby to troszeczkę też więcej realizmu do gry, gdyby jak jechał Tygrys, to wiemy, o kurczę, belek, jedzie Tygrys, mamy problem, trzeba naprawdę się postarać, żeby go zdjąć. Tygrys to był król pola walki drugiej wojny światowej i wystarczy poczytać memuary, żeby wiedzieć, że żołnierze bali się panicznie tych czołgów, były bardzo ciężkie do rozbicia. Najczęściej się same psuły, ale to już inna bajka. No a skoro już przy zmianach jesteśmy, moi drodzy, ostatnio bardzo kontrowersyjna zmiana weszła do gry, czyli po prostu locomotion, przyspieszenie szybkości poruszania się żołnierza. Ja myślę, że tutaj twórcy poszli za, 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 za bardzo do przodu, za dużo, za mocno, nie wiem co chcieli, ale tak jak mówię, myślę, że twórcy troszeczkę obraz gry stracili i nie wiedzą, czego ludzie naprawdę chcą, sami swojej gry nie znają. Myślę, że jakby zwolnić to o te 15%, tak jak niektórzy twierdzą 20, 24% podnieśli tą prędkość. Ja myślę, dobrze, okej, to nie musi wracać do tej wartości, której było, ale dodać, nie wiem, no 5%. Po co tak drastyczne zmiany? 5% i by wystarczyło. I wtedy może ten gameplay powróciłby do tego, co było. Ja bym tutaj pokombinował, ale na pewno nie zostawiłbym tego tak, jak jest, bo w tej chwili to wygląda po prostu troszeczkę śmiesznie, gdy można bezkarnie biec przez otwarte pole, a tam przebiegnę, no bo biegnę tak szybko, że po prostu nie jesteście w stanie mi nic zrobić. No nie o to w tej grze chodzi, żeby run and gun robić. Hell Let Loose nigdy nie była właśnie grą, w której tego rodzaju o to chodziło, więc myślę, że to należałoby na pewno zaadresować i gdyby pojawiła się informacja, nie zwalniamy przyspieszenia, a zwalniamy szybkość ruchu o 15% w dół, dodajemy tylko 5%, zostaje, to myślę, że wtedy wiele osób by troszeczkę innym okiem spojrzało. Przejdźmy teraz do broni palnej i uszkodzeń, które ona zadaje, moi drodzy, bo to też jest pewnego rodzaju takie klisze, że bar nie zabija na jeden strzał, przecież to była jedna z najbardziej śmiercionośnych broni II wojny światowej. To samo na przykład jeżeli chodzi o Kara. Uważam, że na odległość minimum do 200 metrów powinny zabijać jednostrzałowo i tu nie powinno być żadnych, powiedzmy sobie, kalkulacji z tym związanych. Myślę, że wszystkie bronie zasługują na rework, szczególnie te brytyjskie, gdzie tego na przykład no, Stena dałbym jako broń podstawową i przede wszystkim przedstawił Lee Enfielda wersję czwartą, czyli Mark IV, która była używana w II wojnie światowej, nie Mark I, model 1919, bo to była broń używana w czasie I wojny światowej, więc nie wiem, skąd twórcy Hell Let Loose wzięli w ogóle tą broń dla nacji brytyjskiej i dlaczego postanowili użyć tej broni, skoro ona w II wojnie światowej nie była używana przez British Forces. Lee Enfield Mark IV słynął ze swojej, to była bolt action, czyli strzelba przeładowywana, powiedzmy sobie, i ona słynęła ze swojej szybkostrzelności, jak strzelec mógł szybko przeładować tą komorę zamkową, wprowadzić nabój do niej, kurde, to naprawdę było niesamowite i to warto by było też zaznaczyć w grze. Moi drodzy, przede wszystkim jeszcze, to zostawię tutaj, na pewno wy wiele od siebie dodacie odnośnie tej broni palnej, ale przejdźmy dalej. Coś, co jest problemem szczególnie takich map jak Stalingrad, El Alamein i ogólnie serwerów, czyli tak zwany stutter i lag serwerowy, który zdarza się często, trzeba przykucnąć albo się położyć, żeby się jego pozbyć. Ja myślę, że już jesteśmy w tej fazie gry, że czas to zaadresować i czas, by po prostu nastąpiły tutaj konkretne zmiany. Ja bym się wstrzymał jako Team 17, wstrzymałbym się z jakimikolwiek update'ami i po prostu popracował nad takim giga, giga update'em, który naprawiłby te wszystkie rzeczy, o których właśnie mówimy. Tutaj o Brytyjczykach już wspomniałem parokrotnie, ale ta frakcja wymaga reworku całkowitego. Ona jest po prostu według mnie bezużyteczna, nikt nie chce tym grać. Nie oszukujmy się, mapy El Alamein nie są dobre dla nikogo, tak na dobrą sprawę. Mnóstwo otwartej przestrzeni, Driel, kolejna mapa z mostem i płytkim Renem. Nie wiem, chyba była susza w tamtym roku, no ale co ja wiem, jak nie wiem, tu należałoby na to zerknąć, jak zrobić. Bo co innego zrobić mapę, powiedzmy sobie, realistyczną, co innego mapę zrobić tak zwany gaming realizm, czyli grywalny realizm. W tej chwili te mapy nie cieszą się popularnością, ludzie nie chcą grać Brytyjczykami, nie oszukujmy się i to pozostawię w ten sposób. Wy możecie dodać coś od siebie.
Kolejna sprawa, bardzo duża sprawa, która w tej chwili psuje grę. Artyleria, moi drodzy, artyleria. Nie wiem, czy twórcy chcą ją wycofać, czy nie, ale czas albo podnieść cenę wystrzałów, albo ograniczyć artylerię do jednej armaty, albo zrobić to tak zwany map specific, czyli specyficzne dla każdej mapy, albo po prostu wprowadzić te kurcze moździerze z ograniczeniami amunicyjnymi, żeby to w końcu miało ręce i nogi, bo w tej chwili dobry artylerzysta z miernikiem odległości, kalkulatorem po prostu psuje rozgrywkę, nie daj Boże, jest ich trzech i jest pozamiatane, dziękuję, do widzenia. Takie jest moje spojrzenie na tą sprawę. To wymaga zerknięcia i zmian. Flary dla Reconu. Uważam to za gimmick zupełnie niepotrzebny. Tutaj absolutnie nie jest to potrzebne w tej grze. Te flary wystrzeliwywane, spotujące przeciwnika, to tu to coś trzeba z tym zrobić, żeby to na przykład pokazywało przeciwnika, pozycję nie na mapie, a dla osób na mapie tylko i wyłącznie znajdujących się w pobliżu. Może zmusiłoby to w pobliżu tego kółka promienia, w którym ta flara oświetla, to załóżmy do 50 metrów czy coś takiego, żeby zmusiło to trochę ludzi do wciskania guzika M, czyli sprawdzania mapy, bo wiadomo, w tej chwili jest z tym ciężko. Jeżeli chodzi o garnizony, nody, czyli te zasoby, ja myślę, że warto by było dodać, nie wiem, czy wy się ze mną zgodzicie, czy nie, ale warto by było dodać coś takiego jak takie komunikaty dla tych nowych graczy, żeby to oczywiście każdy mógł sobie wyłączyć też gdzieś tam w menu, ale żeby się pojawiały. Na przykład nie zapomnij o wybudowaniu garnizonu, twoja droga do celu stanie się łatwiejsza. Gdy wybudujesz nody, komander będzie ci w stanie łatwiej pomóc. Chcesz jeździć czołgiem, wybuduj zasoby. Chcesz bombing, wybuduj zasoby. Tego rodzaju komunikaty, żeby się pojawiały gdzieś w grze u góry ekranu. Może wtedy jakoś, powiedzmy sobie, ci nowi gracze też by się jakoś troszeczkę bardziej wciągnęli, bo ja mówię, tu chodzi o to, żeby ludzi nauczyć grać w Hell Let Loose, a nie żeby oni przynosili swoje złe nawyki z innych gier. My mamy grać w Hell Let Loose. Hell Let Loose właśnie jest piękne to, że było Hell Let Loose, w tej chwili się całkiem zmieniło i dlatego wiele osób odchodzi i te liczby niestety możecie się ze mną zgodzić lub nie, wystarczy spojrzeć na Steam Chartsy, lecą na pysk, na szyję, ilość serwerów spada, ilość zapełnionych serwerów spada, jeszcze dalej tak pójdzie i to w ogóle zejdzie do zera. Nie zapominajcie, to są serwery społecznościowe. To są serwery społecznościowe, więc społeczność je wykupuje, ktoś za nie płaci. Jeżeli jeden, drugi, trzeci, czwarty stwierdzi, dobra, ja już nie gram w tą grę, nie chce mi się, nie będę wspierał tego serwera, dziękuję, pozbawimy się serwerów. O tym rozmawiałem też i w podcaście razem z Admiralem, do którego serdecznie odsyłam, jeżeli ktoś jeszcze nie zerknął. Link pojawi się oczywiście gdzieś tutaj w opisie. No i to w ten sposób zostawię. Na pewno przeróbka dla komandera byłaby też mile widziana. Ja w ogóle tak myślę, że artyleria powinna być kolejną możliwością dla komandera, żeby wesprzeć swoje wojsko na polu walki i dać tu na przykład baraż artylerii, czyli baraż artyleryjski, dać tu na przykład artylerię spychającą, artylerię broniącą, czyli różnego rodzaju jakieś takie właśnie dodatki. Myślę, że to by było fajne. Ten komander też mógłby na przykład specyficzne mieć rolę dla swojej frakcji, czyli dla Niemiec mógłby mieć na przykład dodatkowy czołg do zrzucenia, bądź też ten, no nie wiem, coś tutaj wymyśleć, coś pomyśleć, nie wiem, pomóżcie mi troszeczkę w tej sekcji komentarzy. Myślę, że to by byłby fajny pomysł i troszeczkę by też urozmaicił rozgrywkę bez kompletnego jej zmieniania. No myślę, że tutaj przydałyby się też troszeczkę jakieś takie tweaki dla ofensywy i dla trybu Warfare, ale to tutaj no, niewiele można w sumie zrobić. Ja bym przywrócił parę starych map, albo parę obecnych map cofnął do starszego wariantu z nową grafiką. One się fajniej troszeczkę grały, tak mi się przynajmniej wydaje. Jakieś dodatkowe opcje serwerowe, na przykład takie jak no, nie tylko głosowanie, bo to na przykład na konsoli głosowanie na wyrzucenie gościa czy coś, ale na przykład głosowanie na mapę to już jest. Ale tak mi się wydaje, że te serwery troszeczkę tak ubogo, kurczę, nie wiem, żeby coś tam zmienić. No, ci właściciele serwerów niech mi teraz podpowiedzą, co by chcieli widzieć. Ja nie posiadam serwera w grze Hell Let Loose i ja bym chciał wiedzieć, co oni by chcieli widzieć, jaką implementację, czego implementację by chcieli widzieć na właśnie do serwerów, żeby to troszeczkę usprawnić. No i wspominałem już tutaj o mapach z mostem. Myślę, że tutaj należy się totalny rework, remagen muszą być zostać dodane przejścia. Myślę, że ten główny punkt powinien być cofnięty albo przed most, albo gdzieś tam dalej za most. Most powinien tylko służyć do przemieszczania się z jednej prostej przyczyny. Na tym moście po prostu artyleria bije w punkt. Ja o tym mówiłem już rok temu, jak Remagen się pojawiało w zapowiedziach i mówiłem, że tak to będzie wyglądało, że będzie biła artyleria, będą biły czołgi z klifów. Tam na tą mapę należy całkowicie zrebalansować, bo to wygląda źle. Czołgi po jednej stronie stoją gdzieś tam na klifie, wysoko, nie do dostania, strzelają w ten most, jedno przejście na mapie, nie, to operacja blokada normalnie, kurczę, na Battlefieldzie, w Battlefieldzie mi się kojarzy i to nie są grywalne mapy, to nie są lubiane mapy.
No i przede wszystkim, co jeszcze miło by było ze strony deweloperów, gdyby na przykład wypowiedzieli się, w którym kierunku idą, jakie mają plany związane z grą, ale nie ogólnikowo, ale szczegółowo, żeby powiedzieli nam, w którym kierunku chcą zmierzać, czy rozbudowy pracy zespołowej, czy bardziej w kierunku arcade, bo jeżeli w kierunku arcade, to wszyscy już po prostu weterani wiemy, co nas czeka, szukanie po prostu innej gry, ale dobrze by było wiedzieć, na czym stoimy, bo w tej chwili owijają w bawełnę, wprowadzają jedno, mówią, drugie robią, karmią nas nadziejami i tak na dobrą sprawę człowiek nie wie, o co tutaj chodzi. Także to są zmiany, które ja bym proponował do tego, żeby w jakiś sposób naprawić. Aha, jeszcze jedna rzecz, która mi się właśnie teraz do głowy jakoś tak nasunęła, moi drodzy. Mam nadzieję, że jeszcze wszyscy mnie słuchacie. No wiem, że materiał trochę długi, ale no trudno jest tutaj dosłownie w 8 minutach wszystko sklecić, bez uprzedniego wyjaśniania troszeczkę, żeby was wprowadzić w temat. Moi drodzy, a co wy na to, żeby wszystkie mapy, na które wchodzimy, miały uniform, powiedzmy sobie, przypisany do nich? Chodzi mi o kolorystykę, barwę czy odpowiedni uniform, nie? No bo gość biegnący w letnim mundurze po mapie folii zimowej, jest to troszeczkę śmieszne i niepoważne. I myślę, że to by było fajne, żeby to odgórnie gra w jakiś sposób narzucała, że tu na przykład mundury zimowe, mundury letnie na tą mapę, mundury takie na tą mapę. Ja już tutaj nie będę czepiał się względów historycznych, żeby na przykład broń dostosowywać do czasu, w którym dana bitwa się toczyła, choć to też byłoby fajne i jest to do zrobienia. Postscriptum to właśnie pokazało. No i co? No, a odnośnie postscriptum to materiał się jeszcze ukaże. Mam nadzieję, że film się Wam podobał. Jeżeli, moi drodzy, chcielibyście wesprzeć kanał i moją działalność w jakikolwiek sposób, to tam jest albo guzik podziękuj pod filmem, albo guzik wesprzyj na kanale. Można go wcisnąć i drobną kwotą mnie co miesiąc wspierać. Na pewno bardzo ułatwia mi to życie, szczególnie że walczę tu ostatnio z algorytmem, z YouTube'em. Ja myślę, że gdyby było tych wspierających odpowiednia ilość, to automatycznie reklamy z filmów całkowicie by znikły. Osobiście jestem użytkownikiem YouTube Premium i tych reklam mi nie wyświetla, ale wiem, że ci, którzy tego nie posiadają, to niestety muszą oglądać te reklamy i czekać je przewijać, no chyba że ktoś używa adblockera, do czego nie namawiam, bo to jednak wspiera troszeczkę tych twórców, te reklamy, nie? No rachunki za prąd same się nie zapłacą. Dobrze, moi drodzy, słuchajcie, jestem ciekawy waszych przemyśleń, powiedzcie mi, co myślicie, tak jak mówię, co warto naprawić w tej grze, żeby powróciła do swoich, powiedzmy sobie, korzeni, by stała się bardziej atrakcyjna, by starzy gracze nie odchodzili, by po prostu dalej budziła w nas taką satysfakcję z gry, chęć do gry i tą radość, którą kiedyś odczuwaliśmy. Nie? Dobra, to słuchajcie, to tyle ode mnie. Jak zawsze z tej strony kłania się nisko kapitan Rutain. Ja już bardzo dziękuję wszystkim swoim wspierającym mordeczki. Jesteście wielcy. Bardzo, bardzo wam dziękuję. A oczywiście, jeżeli ktoś by chciał z nami pograć w strefie działań wojennych, jest miejsce dla każdego. Discord, link w opisie. Dobra, to tyle. Trzymajcie się. Cześć.